Siema, witajcie na kanale GiT. Dzisiaj Doman i Adrian.
Siemanko.
Burzyk postanowił, że stanie się operatorem mobilnego Samsunga. Mamy dzisiaj dla Was... Co tam żeś wydłubał?
Robak.
A to jakieś kury wydziobio.
Gość specjalny.
Dzisiaj pokażemy Wam nowe Renault Megane. No musicie przyznać, że prezentuje się inaczej niż poprzednie generacje. Czmychnę sobie tutaj, żeby też dobrze było słychać Adriana.
Burzyk tak stanął, że wszędzie są kałuże.
Poradzimy sobie jakoś z tym. Nowa linia stylistyczna Renault, co zauważymy m.in. w Talismanie. Jego Wam nie zaprezentujemy, testowałem go jakiś czas temu, tutaj razem z chłopakami, ale akurat wtedy jeszcze nie przygotowywaliśmy materiałów wideo. Przód taki sam jak w Talismanie praktycznie. Mamy światła z taką charakterystyczną łezką, tak to można nazwać. Jest też technologia, musisz podejść tutaj bliżej, żeby pokazać, LED Pure Vision, co sprawia, że w nocy naprawdę bardzo dobrze białym światłem oświetla nam drogę Renault Megane. Szkoda tylko, że jeszcze jakoś lepiej nie dopasowują się te światła na drodze, ale mam nadzieję, że to wkrótce rozwiną. Jak Ci się podoba ten masywny grill i logo takie dosyć duże w Renówkach?
Wiesz co, w poprzednich mi się chyba bardziej podobało. W poprzedniej generacji Meganek.
Mam wrażenie, że wcześniej takie bardziej wypukłe też były te loga.
Jak były takie bardziej ścięte.
No ale dobra, nie będziemy się <laughs> jakoś mocno na tym skupiać. Spore tutaj otwory wentylacyjne. Reasumując, myślę, że ten przód może się podobać. Całkiem fajnie to jest wyprofilowane. Przetłoczenia też na masce, ale tak jak mówię, ostatnio
Na pewno ładniej wygląda z zapalonymi światłami. Dużo ładniej.
to fakt. Pokażemy Wam za chwilę zapalone światła. W tej chwili jesteśmy na postoju. Może w ogóle sprawdźmy dokładnie sylwetkę tego samochodu. To wersja BOSE, są różne na rynku, o nich Wam trochę więcej powiemy później. Oczywiście różnią się wtedy wersją wyposażenia i niektórymi elementami. Musisz tutaj ładnie stanąć, żeby zobaczyć, żebyśmy pokazali naszym widzom, jak prezentuje się sylwetka nowej Meganki. Pamiętasz jeszcze takie Meganki z takim zgarbionym tyłkiem? To chyba była najbrzydsza generacja w ogóle Renault Megane.
No druga, o ile się nie mylę.
Może i druga. Teraz ten samochód prezentuje się po prostu moim zdaniem pod względem stylistyki wyśmienicie. Delikatnie tylko tutaj zarysowana linia boczna, troszkę opadający dach i tył.
No i całkiem inny, w końcu ładny tył. Ładny.
Ładny tył, naprawdę bardzo ładny. Też już widzę, że raczej nie będzie się Renault bawiło w jakieś unikalne elementy. W Talismanie, chociaż mieliśmy do czynienia z sedanem, też mieliśmy takie światła. Charakterystycznie tutaj to wszystko rozwiązane. I niby sportowa rura wydechowa, ale tak naprawdę jest to nakładka, proszę bardzo, jak tutaj sprytnie to Renault postanowiło rozwiązać.
Tu się bardziej rzuca w oczy.
<laughs> Nie ma tutaj jakiegoś super dźwięku, ale jest też wersja GT. Może kiedyś ją sprawdzimy i wtedy zaprezentujemy. Moim zdaniem ta sylwetka jest bardzo zgrabna, bardzo, bardzo ładnie się jak na hatchbacka prezentuje.
Jak na hatchbacka naprawdę bardzo ładna.
Renault mocno się w ostatnich czasach poprawiło pod względem designu. Widać, że konstruktorzy nie przespali tego okresu, gdy Francuzi troszkę No, złapali mocny dystans do Niemców, prawda?
Nie miałem okazji prowadzić, ale powiedz mi, jaka jest widoczność przez tylnią szybę, bo ona nie jest za duża.
To zaraz będziesz prowadził, bo widoczność przez tylną szybę jest w bocznych <laughs> lusterkach i to nam powinno wystarczyć. Ostatnio w ogóle te hatchbacki bardzo mają malutkie tylne szyby, no ale do tego trzeba się...
Tak, do tego nawiązałem, bo poprzednie miały masywne, duże.
Tak, do tego trzeba się po prostu przyzwyczaić, nie ma wyjścia. Około 380 litrów, o ile się nie mylę, ma bagażnik. Potem...
Intel Inside.
No, tutaj nie mamy procesorów <laughs> Intela. Myślę, że jak na hatchbacka to w zupełności wystarczająco. Pewnie są również pakiety z kołem zapasowym. Tutaj chyba tylko system naprawczy pewnie jest, żeby gdzieś tam doraźnie sobie dotrzeć do celu. Wskakujemy do środka, zobaczymy, jak się Renault Megane zmieniło we wnętrzu. Nowe Renault Megane, tak dla ścisłości. Renault Megane 130 dCi. Dokładnie taką wersję testujemy dzisiaj na kanale GiT Diesel. Troszkę tam sobie pyr, pyr, pyr robi, ale tego praktycznie, panowie, nie słychać.
Nie słychać.
No nie słychać tego praktycznie, jest naprawdę świetnie wyciszony, nie tylko we wnętrzu, bo i gdy na zewnątrz ten samochód po prostu pracuje, tego mocno nie czujemy i inni, którzy pierwszy raz w ogóle spotykają się z tym samochodem, twierdzą, że niektóre benzyniaki pracują głośniej niż ten diesel w Renault Megane.
Naprawdę. No mój Golf pracuje na pewno głośniej.
Co ty chcesz ode mnie, Burzykowski?
Żebyś do lusterka mówił.
A po co mam mówić do lusterka?
No bo fajnie wygląda, fajne ujęcie.
Fajne ujęcie, tak. Wracając do tematu. Wersja wyposażenia BOSE, jak mówiłem, więc mamy tutaj też stosowne znaczki w kokpicie, oczywiście system głośności, który powinien się lepiej prezentować niż w standardzie. Czy jest tak w rzeczywistości? Nie najgorzej sobie ten system radzi. Za chwilę przetestujemy to tutaj w naszym gronie. Mamy też oczywiście tablet 8,7 cala, na co widzę tutaj Burzyk teraz skierował kamerę. Specjalny system R-Link 2, który Renault wprowadził jakiś czas temu. System multimedialny, trochę przeładowany różnymi opcjami. Jest tego bardzo dużo.
Ale wiedziałem, że on jest dotykowy, nie?
Tak, jest dotykowy. Już teraz większość producentów oferuje nam dotykowe systemy multimedialne. Jak widać nawigacja, jak widać też mamy tutaj oczywiście możliwość połączenia z telefonem. Multimediów możemy tutaj sporo uruchomić, więc nie wiem, może to być pendrive, może to być połączenie poprzez Bluetooth, może to być po prostu radio, zdjęcia, filmy też możemy tutaj spokojnie odtwarzać.
Tylko filmów nie oglądajcie podczas jazdy.
No, nie będziemy teraz żadnych filmów w ogóle oglądać. Główny pulpit wygląda tak. Świetnie prezentuje się, jeżeli chodzi o czytelność ta nawigacja. W ogóle jakość tego ekranu, kolory, kąty widzenia, nawet w mocniejszym słońcu spokojnie możemy pracować.
Nie męczy oka.
Tak, nie męczy oka, a też oczywiście jest tutaj regulowane podświetlenie. To co, może posłuchamy sobie tutaj troszkę utwory muzyczne, zobaczymy.
No,
Nie jest źle.
nie jest źle. Jeżeli oczywiście sobie to fajnie wyregulujemy, to jeszcze inaczej będzie się prezentować. System multimedialny to też mała ciekawostka, raczej cały system R-Link. Jeżeli wskoczymy w ustawienia pojazdu, możemy nie tylko zadbać o oświetlenie wnętrza, o tak zwany multisense, to za chwilkę Wam dokładnie pokażę, ale też sprawdzimy sobie tutaj, jak jest wspomagany kierowca. Alarm toru jazdy, alarm zbliżania, wszystko jest oczywiście tutaj wbudowane, ostrzeżenia martwej strefie, światła automatyczne i tym podobne. Jest też chód cyfrowy, ale muszę na chwilę od Burzyka przejąć kamerę, by Wam to pokazać. O, idealnie to teraz tutaj widzimy. Mam nadzieję, że mnie też słychać. Prędkość, ograniczenie, też tutaj chyba powinny być alerty z nawigacji. O, tak prezentuje się wyświetlacz, który widzi kierowca. Oczywiście należy uzupełnić, że zegary są cyfrowe. Coś mnie masuje, chyba uruchomiłeś nam tutaj masaż pleców.
Tak, masowanie.
To jest bardzo fajna opcja. Daję sprzęcik. To jest bardzo fajna opcja, bo możemy ustawić natężenie, prędkość.
Włączymy relaksujący.
I moi drodzy, jedziemy sobie, możemy prawie zasnąć, <laughs> jest to tak wygodnie. No, jest to dobre, bo w dłuższej trasie czujemy się odprężeni, czujemy się zrelaksowani, chociaż ja i tak nie aż tak bardzo się nie czujemy, bo to myślę zostało tak dopasowane, by po prostu nie przesadzić.
Żebyśmy nie poczuli za bardzo.
Driving Eco, Burzyk przed testem przeszedł krótkie szkolenie, naukę jazdy ekologicznej.
Uczył się, tak. Proszę bardzo. Dokładnie to wszystko mi czytał.
Wiemy, że słynie z ciężkiej stopy, po mieście jeździ tylko na dwójce w swoim Volvo, więc no, musi przejść takie szkolenie, żeby oszczędzać paliwo, bo już nam tutaj dużo nie zostało.
Oszczędza paliwo, więc wiesz.
Chociaż to diesel, więc a propos spalania, może najedziesz nam tutaj na ten wyświetlacz, bo nie są to klasyczne zegary, raz jeszcze tak jak mówiłem. I tutaj pokażę, dobra, kliknę, żeby złapało nam ostrość mam nadzieję, że to widać. Pokazuje aktualne średnie zużycie 5,9, 5,8 możemy spokojnie osiągnąć, jak na silnik o mocy 130 koni 1,6. Jest to naprawdę dobry wynik. Tutaj też komputer pokazuje nam zasięg, aktualne zużycie, ciśnienie w kołach nawet możemy sprawdzić i tym podobne. Jak widać, poziom paliwa klasyczny, wskaźnik tak samo temperatura oleju. Kierownica z możliwością podglądu multimediów. Mamy też oczywiście specjalny panel tuż za nią. Klasyka Renault, Daci, tam w ten sposób jest to prezentowane. Manualna, sześciobiegowa skrzynia biegów, ręcznego już nie mamy tutaj klasycznego. Jest też przycisk Multisense, który umożliwia nam zmianę trybów jazdy. Wrócę na chwilę jeszcze do skrzyni, wróćmy tutaj <laughs> na momencik. Nie jeździłeś tym samochodem, za chwilę ocenisz. Moim zdaniem, a ty Burzyk jak sądzisz, dobre przełożenia?
Bardzo precyzyjne.
Bardzo precyzyjnie, ale z racji, że to diesel, troszkę trzeba przygazować, żeby ruszył.
No niestety, trzeba dodawać więcej gazu.
Troszkę trzeba przygazować, bo niestety parę razy nam zgasł, mnie też zgasł w sytuacjach, w których wolałbym tego po prostu nie oglądać.
I tyle z ekojazdy.
Skrzynia biegów oceniana jest tutaj przez nas na plus, dobrze, że manualna, możemy dzięki temu fajnie naprawdę poruszać się tym samochodem. Wrócę do Multisense. Tryby jazdy są tutaj dostępne. Zmienia się trochę charakterystyka samochodu. Charakterystyka samochodu w zależności od tego, który z tych trybów uruchomimy.
Jest też chyba gdzieś tutaj opcja, żeby to skonfigurować, żeby podejrzeć. Zobaczcie, układ kierowniczy, układ napędowy, komfort termiczny, to wszystko będzie się tutaj inaczej zachowywać, gdy zmienimy ten tryb. Jest też sport dla tych, którzy troszkę bardziej agresywni. I zobaczcie, od razu zmienia się podświetlenie w samochodzie.
Zmieniło się podświetlenie.
Z przodu i z tyłu mamy do czynienia z takimi diodami, które podświetlają nam. Pokaż jeszcze z tyłu może.
Ale to jest naprawdę ładne.
Tak, fajnie prezentuje się wnętrze. Jest nawet, uwaga panowie, męski różowy kolor. Zaraz postaram...
To dla Burzyka, bo on zawsze samochody w GTA bierze różowe, nie?
Pach! Zobaczcie, jak ładnie na różowo. I nawet zegary nam się zmieniły. Pokaż na zegary, zobacz, jak to fajnie wygląda.
Bardzo mi się podoba.
W nocy jeździłem.
Jeździłbym.
Klimatycznie.
Zobaczcie, zielony, czerwony, niebieski, fioletowo-różowy i taki w sumie nijaki ten kolor.
Pod blokiem możesz zrobić dyskotekę.
<laughs> Tak, głośno, głośno ustawiłem sobie muzykę. <laughs> Dobra jeszcze, dobra muzyka do różowego. O, niebieski to już nie pasuje. Mi się najbardziej podoba czerwony i niebieski.
A mnie różowy.
Tak, mężczyźni przez dłuższy czas w samochodzie rozmawiają o kolorach. Tego jeszcze nie było. Burzyk pokazuje tutaj górne partie tego samochodu. O, dach raczej klasyczny, fajnie obity. O, właśnie, bo my tak mówimy o tych wszystkich elementach we wnętrzu, a nie skupiliśmy się na wykończeniu. Renault korzysta, zobaczymy czy aluminium. Chyba aluminium. Renault korzysta z kilku materiałów. Tworzywo sztuczne, aluminium, bardzo fajnie obita kierownica, też trochę skóry przeszywanej. Bardzo schludnie jest to wykonane i tutaj Renault po prostu wykonało krok milowy.
Tak, ono wygląda ładniej na żywo niż na zdjęciach. Jedyne, co mi się nie podoba, to ten sztuczny ręczny.
Ale to jest ostatnio coraz częściej stosowane. Schowki, nie schowki, są podłokietniki.
Niestety.
Też możemy sobie tutaj regulować kubki. O, tam jakieś tam...
O, jakiś
Banderoza! <laughs>
alkohol był pity.
Oczywiście nie podczas jazdy i to nie byłem ja, bo ja, jak może wiecie albo nie wiecie, od alkoholu stronie. W przeciwieństwie do Burzyka.
Tak, on jest bardzo wesoły po alkoholu.
<laughs> Może kiedyś wam to zaprezentujemy, ale nie podczas jazdy.
Ładnie śpiewa.
Pokazaliśmy wam wnętrze, więc czas ruszyć w drogę. Wtedy trochę porozmawiamy o tym, jak się ten samochód zachowuje. Ten system multimedialny to w sumie moglibyśmy kiedyś w oddzielnym filmie w ogóle omówić, bo jest tutaj sporo naprawdę przydatnych elementów. Zapomnieliśmy wspomnieć o jednej bardzo istotnej rzeczy. Jest tutaj system start-stop, to może się okazać klasyką, i jest też asystent parkowania. Zobaczcie, jak się to prezentuje. Nie będziemy dokładnie pokazywać, jak ten samochód sam parkuje, bo ostatnio jest to już tak mocno oklepane w przeróżnych koncernach, że stało się klasyką po prostu w nowych samochodach. Za co trzeba oczywiście dopłacić.
Na pewno. Ale czy bym zaufał?
Ja wielokrotnie zaufałem i zaparkowałem.
Nieprzypadkowo postanowiłem wybrać się na taką dziurawą drogę, bo zawieszenie, które pracuje w Renault Megane, testowanym przez nas, przypominamy, to wersja BOSE 130 dCi, więc jest tutaj diesel 1.6 o mocy 130 koni mechanicznych. Czujecie, jak świetnie tłumi zawieszenie nierówności?
Nic nie słychać kompletnie.
Nie dość, że nic nie słychać we wnętrzu, to jeszcze za mocno nami nie buja, naprawdę.
Nie tłucze.
Uwierzcie mi, droga, po której teraz jedziemy, tak, droga, po której teraz jedziemy, o, teraz może wjedziemy w jakąś większą kałużę, zobaczymy.
Nawet kierownica nie trzęsie. Nie trzęsie się zbytnio.
Nic, po prostu jak po sznurku. Tutaj pamiętam ostre doły były, zobaczymy. Jak po sznurku. Ten samochód dla kierowcy i dla pasażerów jest niesamowicie komfortowy.
No może nie jest do końca, jakby trzy osoby usiadły z tyłu.
Jest wysoki tunel środkowy, więc niestety ta osoba w środku trochę będzie narzekać na miejsce na nogi. Z tyłu nie ma dużo miejsca. W sumie to Meganki niestety tak może niezbyt to przychylne, słynęły negatywnie z tego, że tego miejsca nigdy z tyłu dużo nie było. Teraz to się troszkę poprawiło, więc no, we cztery osoby możemy komfortowo jechać, pod warunkiem, że fotele kierowcy i pasażera nie są bardzo wysunięte do tyłu. Burzyk siedzi z tyłu, jakoś tam daje radę, tak, jakoś tam daje radę.
Jest mi bardzo wygodnie samemu.
Samochód też przy okazji to diesel, tak jak mówiłem, więc niektórzy spodziewaliby się, że nie będzie dynamiczny.
Ale mnie wcisnęło.
I co ty na to? Zbiera się ładnie nawet, nie? Od 0 do setki, od 0 do setki przyspiesza w 10 sekund.
No niezły wynik, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że to jest diesel, a nie benzyniak.
Maksymalnie może... Tak, to jest diesel i maksymalnie może pojechać 200 km na godzinę. Ta wersja GT jeszcze ma więcej koni, tam chyba pod 200 nawet podchodzi. Wtedy ciekawe, jakby się to prezentowało. I przy okazji nawet przy przyspieszaniu nie czujemy, że to diesel, zachowuje się jak benzyniak. To jest fenomenalne, jak ta technologia się w ogóle poprawiła i jak teraz te samochody się na drodze zachowują. Kolejna dziurawa droga. Sochaczew słynie z remontów ostatnich dziurawych dróg.
Tak, remontami stoi dokładnie wszystko. Dlatego jest pełno korków.
Fajnie zachowują się też systemy elektryczne, które, może elektryczne to złe pojęcie, systemy, które wspomagają tutaj kierowcę, się fajnie zachowują, bo nie czujemy ich jakoś bardzo inwazyjnie. Czujemy faktycznie, że jest to wsparcie. Wy teraz nie kierujecie, no a pan to tutaj ładnie ten BMW wyjechał. Nie kierujecie, więc teraz tego nie czujecie, ale czuć, że Renault pomaga kierowcy podczas jazdy. Jest też wersja, wyobraźcie sobie, z systemem 4Control. To było w Talizmanie. Burzykowi o tym mówiłem. Tylne koła też były skrętne, czyli w zakrętach praktycznie nie dało się wpaść w poślizg. Tutaj tego nie ma, ale i tak tym samochodem nic chyba, nic nie zrobimy takiego Co byłoby złe.
Nie miałem okazji jeździć talizmanem. Ale fotele są bardzo wygodne.
Fotele bardzo wygodne i ta tylna kanapa, jak tam, panie Burzykowski, z tyłu? Wygodna?
No jeśli siedzę sam, to jest ekstra.
Nawet jak się siedzi tam dwie osoby, a siedziałem, testowałem, mamy podłokietnik z miejscem na kubki, nie powinno być problemu, czyli możemy się spokojnie wybrać na jakiś dalszy wyjazd.
Nie, w dwie osoby też nie będzie żadnego problemu.
Komfortowo z przodu dla kierowcy, przede wszystkim, moi drodzy, mamy przecież tutaj masaż, więc no, kobieta wam do tego nie będzie potrzebna. Jak chcecie sobie plecy wymasować, wsiadacie sobie do nowej Meganki i jedziecie gdzie tylko chcielibyście się wybrać. Samochód ładnie wyglądający z zewnątrz. Po prostu prezentuje się wyśmienicie.
Bardzo ładnie.
Renault się mocno poprawiło pod względem stylistyki. Będę to powtarzał cały czas, ale po prostu nie można o tym zapomnieć. Sporo wersji dostępnych. Mamy oczywiście benzyniaki, mamy słabsze diesle jeszcze niż ten 130. Ciekawie zaprojektowane wnętrze, rozbudowany system multimedialny z tabletem. Tutaj też praktycznie mamy tablet wbudowany. HUD, który podczas jazdy zastąpi nam praktycznie prędkościomierz, bo będziemy zerkać tylko na niego. Czy jest coś w tym samochodzie, do czego moglibyśmy się przyczepić?
Ręczny.
A, ty się przyczepiasz do ręcznego. No dobra, może wajcha by się tu przydała klasyczna, ale też ciężko byłoby ją gdziekolwiek wcisnąć. Ja myślę, że tego miejsca dla trzeciej osoby też przydałoby się trochę więcej z tyłu.
No ale no nie spodziewajmy się za dużo, no to jest zwykły hatchback.
Zwykły hatchback, który też niewiele spala, bo możemy spokojnie nawet poniżej 5 osiągnąć w trasie, gdy jedziemy sobie 80, 90, to zależy od tego, jak tam chcemy podróżować. Ceny tego samochodu zaczynają się od 60 tysięcy. Ta na pewno kosztuje 20-30 więcej, to jest przecież normalne. Dokładnego cennika nie mogłem nigdzie wersji Bose znaleźć, ale gdy znajdziemy, to wrzucimy oczywiście w opisie tego testu w serwisie YouTube, gdzie możecie subskrybować kanał GiT, do czego Was zachęcamy. Dziękujemy za uwagę.
I lajkujcie. No.
Jedziemy się jeszcze trochę przejechać Meganką. Adrian nie wziął prawka, niestety dzisiaj będzie trzymał mikrofon <laughs> i kamerę.
I kamerę.
Mi pozostało pojeździć i poopowiadać. Siema. O, policja kogoś zatrzymała.
Cześć.